Andrzej Piaseczny w Tańcu z Gwiazdami? Te słowa nie pozostawiają wątpliwości. Dla wielu znanych i lubianych występ w Tańcu z Gwiazdami to przygoda życia i doświadczenie, które zapamiętują na całe lata. Jednak Andrzej Piaseczny 50 litrów nie marzy i nigdy nie marzył, by podbić najpopularniejszy parkiet w Polsce. Moja reakcja od wielu lat jest zawsze taka sama. Bo muszę zdradzić, że od pierwszej edycji proponowano mi udział w tym programie. Teraz już nikt do mnie nie dzwoni w tej sprawie, bo wszyscy wiedzą, co odpowiem, zdradził w rozmowie z Plejadą Piaseczny. Piaseczny nie lubi takich wyścigów jak Taniec z Gwiazdami. Muzyk jest zdania, że gwiazdy biorące udział w show Polsatu nie do końca potrafią się cieszyć z tej przygody. Ten program jest jedną wielką zabawą, od pierwszej do ostatniej minuty. Tam nie trzeba zabijać się o wygraną, czy tracić kilogramów na nieustających ćwiczeniach. Próbując dojść do perfekcji, w obawie przed tym, że czarna mamba zniszczy cię podczas oceniania. Prawdopodobnie jednym uczestnikom zależy bardziej na tańcu, innym, na zabawie. Ale niezależnie od tego, wszyscy się uśmiechają, czerpią z tego radość i mają świadomość, że biorą udział w programie rozrywkowym. A u nas to jest niemal jak wyścig pokoju, śmiech. Krew leje się strumieniami. Z daleka czuć nienawistne myśli po obu stronach, gdy uczestnicy stają naprzeciw jurorów, dodał w rozmowie z Plejadą Piaseczny. W kolejnej części rozmowy z Michał Misiorkiem wokalista zdradził, że nie wyklucza jednak romansu z telewizją w przyszłości. Piaseczny w Tańcu z Gwiazdami? Wokalista składa stanowczą deklarację.
Jestem w stanie wyobrazić sobie siebie w wielu programach rozrywkowych, w których mógłbym się dobrze bawić. Ale w takim wyścigu, jakim jest u nas Taniec z Gwiazdami, nigdy nie wezmę udziału, przyznał otwarcie były juror show The Voice Senior. Przypomnijmy, że w Polsce wyemitowano już 24 edycje Tańca z Gwiazdami, 13 na antenie TVN, 11 na Polsacie. Kolejna edycja roztańczonego show zostanie wyemitowana jesienią tego roku.